Witam was w, nowym, w pierwszym w zasadzie odcinku z Sonica Exe i pewnie pierwszym i ostatnim.
Chyba, że...
Dobra, ja od razu ściszę, ja, dobra, ja ściszony.
Chyba, że po prostu ten. Będziemy robić Tailsa i w ogóle.
Dobra.
O! Najlepsza część. Sonic X.
Dobra, nie ma co już gadać. Dobra. Żeby nie było, to tutaj oni są strasznie głodni i lubią bardzo ketchup. Zaraz wam pokażę.
No zaraz zobaczycie. O!
Patrzcie, ca- cały jest od ketchupu. Widzicie, jaka nie zdali.
No. Oni naprawdę są...
Cało od ketchupu są.
A teraz leżą i... I śpią.
Śpią, bo zjedli ostrego kiepsa. Nie wytrzymują psychicznie. Dobrze, ja powiem, że możesz.
Wiem, ja tak robię. Ale nie musisz mi mówić.
Oho!
O, najlepsza część.
Teraz razu trochę być, wiecie.
Sonic. Jak to dziwnie wygląda.
Nienawidzę tego.
Jo. Ja to akurat przybliżyłem.
To nie jest straszne!
Chowanego. Siu.
Ciekawi mnie jedno, czy jak on będzie mnie gonił, a to będzie zaraz, dokładnie teraz. Już chwila, no, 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 już, już. Dobra. Nie gadam debilizmów, nie, bo mi się nie chce. Dobra.
O, teraz.
Kurde, chciałem go przeskoczyć.
Nie udało się.
Widzicie, dał mu ketchup i się trochę mu też rozlało.
No.
Dobra. Trzeba będzie tutaj zasłonić, bo tutaj będzie imię mojej mamy.
Później. Ale później. I już niestety podejście.
Już myślę, że mi komputer zacięło.
<laughs> Ja też. You can't.
Nie możesz biec, okej.
You can't.
Czyli nie możesz.
A.
Jakbyś mógł, to by było kan, a nie kant. Dobra, lecimy.
I tak biega. To jest niewygodne tak trzymać ten telefon.
Ketchup. Ketchup. Ketchup.
Nie ma keczupu.
Tak, nie, pa, już widzisz.
No, no ile oni tego keczupu jedzą?
Co, wszystko, wszędzie ketchup. Zaraz się zadławię nim.
Elo?
Mu też dał ketchup.
Teraz nie, jeszcze będzie Eggman. Czekajcie, to ja może zasłonię i się upewnię. Dobra, nie.
No przecież to jest na koniec, bo my już próbowaliśmy tą grę dzisiaj.
Dla was pobrałem wirusa, widzicie? For free wirus.
Uhuhuhuhuhu.
Zabawny. Wow, fajna nazwa.
Trzy kropki. O, patrzcie, ketchup, ale taki bardziej...
Dziwny.
Taki trochę...
To jest taki, wiecie,
Delicious.
z Italii ostry, od Turka.
No ale oni naprawdę zjeżdżają tym ketchupem. Siu!
Nie, nie mogę nim skakać.
Siu!
Wow, teleportacja w czasie. A co się stanie, jak teraz się cofnę?
Eee,
Nie, aha, dobra. Zmarnowałem tylko czas.
bo to jest jakby czas, ile to przechodzimy. Tut, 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 tut. Siu! Siu! O, najlepsza część.
Najlepsza część, w której nic się nie dzieje.
Ciupapi munianiu.
Moment, to teraz będzie, czy...
Jeszcze nie, bo przecież...
No nie, bo teraz będzie jeszcze ten... Ale wolę się upewnić. Ile śniegu pada. Aha, dobra.
Tut, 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 tut.
To jest chyba najnudniejsza część, widzowie, wiecie?
No.
Zaraz co będzie? Teraz będzie I am good.
I am God.
Good.
Jestem Bogiem.
Good, good, good.
O.
Moment.
Teraz
Uhuhuhuhu.
zasłoniłeś God.
Dobra.
O, dobra, zasłoniłeś.
Okej.
O.
Jak widzicie, przeszliśmy całego Sonica Exe. To było Alt F cztery. Kurde, nie działa.
Znaczy game over. No to nie przeszliśmy.
A myślisz, że to się da wygrać?
O, Sonic.
Jeszcze mam tutaj Game Create
Eee...
Chin Chung Chang Ching Chin Chang Chi Chi Chong. Ciekawe, no, no.
Majtki ściąg. <laughs> To jest bardzo straszna gra, wiecie?
Nie jest straszne, to jest... Też muszę się coli napić. Oblałem się.
Co to za jęki godowe?
Zaraz będzie Alt F cztery, naprawdę. My chyba nie przeszliśmy całej gry. Bo teraz chyba będziemy Sonicem. Czemu włączasz latarkę?
Nie włączam.
Weź to wyłącz. Uwaga.
Enter. Spróbuj enter. Spróbuj enter. Musiała być mała
Dobra, widzowie, niestety musiała być pauza, bo dziadek tam na chatę wbił i... Dobra, no to to chyba koniec tej gry, bo co chwilę są jakieś jęki godowe.
jakiś cink ciąg ciąg, majtki ściąg.
Nieprawda? No już potrzymaj.
No ile to będzie trwało? Jednak chyba przeszliśmy tą grę, czy nie? Bo...
No. O, dobra, no to już się z wami żegnam.
O.
Zaraz będzie odcinek z Minecrafta, albo z Robloxa, albo z nie wiem z czego.
No to pa pa.
Już naprawdę odechciało mi się grać, ale jeszcze jeden odcinek dla was nagram. Pa!